Po wczorajszych przygotowaniach tutaj mamy pasztet. Rano tyle na kanapeczki zeszło. Będzie przygotowane do nabicia albo słoików, albo jelit. Jeszcze nie wiem, co tu wejdzie. Tu nabijarka z jakiejś tam firmy. A to na kiełbasę. Też do nabicia. Tutaj przygotowuję sobie, robię testa tego farszu na kiełbasę, żeby skosztować, czy odpowiednio przyprawy są dobrane, może czegoś dodać, może trochę wody jeszcze dodać. Zawsze warto sobie tak w garnku zrobić kąsek i wtedy można zawsze zredukować albo coś dołożyć, tak żeby ta kiełbasa dla Was była smaczna. Przepisy wszystkie się modyfikuje, żeby dobrać do siebie. Proces nakładania jelita czasami stwarza problem. Ja polecam sobie podepchać trochę mięsa do środka, wtedy wychodzi nam tutaj taki czop i po tym czopie bez problemu nam się to jelito nakłada.